Witam serdecznie z tej strony BigBadWolf. No i gramy w Eleusis. No i ostatnio żeśmy tutaj zakończyli, wyciągając kluczyk z tego oto kibla. Dobra, inventory. I co? No i gadajcie, że nie działa. Co jest? Nie świeci się? Aha. Dziwna ta interakcja, ale dobra. Whatever. Mamy krzesło, które nam będzie potrzebne do siedzenia. Mamy taboret, który nam znowu też będzie potrzebny do siedzenia. Mamy popiół. Okej. Chwila. Mamy flachę do picia, którą nie można rozwalić. Jest jeszcze coś. Mamy sztychówę. Dobra. Jest to. Co to? Piecyk. Aha, z gazem. Słoiczki. <laughs> Dobra. Co tu jeszcze? To... O kurde. Dobra, nie chcę się tego czytać. Dobra, wol się.
Co tam leży? Pięknie, trawa, krzyżyk. No ale po co nam popiół, to kurde nie wiem. No i to wszystko z tego to pięknego pokoiku. Chyba kurwa tak. A, okno. Chwilę jeszcze. Outside the cemetery so others called by them. Cmentarz. Pewnie już wiem, po co mam łopatę. Będziemy kopać. Dób. Będziemy kopać. Kopać, kopać. Kocham kopać. Studiowałem łopatologię. Tak więc zapieprzamy przez ten piękny, ciemny las. Zaraz nam coś wyskoczy, nas rozpierdoli. Op. Buu. Cholera, pogubiłem się troszkę. Nie, jednak nie. To jest ten... Coś tu bateria słabo. Co jest? A. Muzyczka nawet nie zaczął coś cicho grać. To nie wróży nic dobrego. Jest oto piękna sowa, wydając te piękne dźwięki. A mi FPS spadły. Kurde, gówno to widzę. Jeszcze mi słońce wali w okna. Ale tak mi pokazał też nie, tak też nie. Cholera, gdzie mam iść? Tu chyba. Idziemy za śladami ścieżki. Kurde. Doszliśmy do miasta. A od miasta tam gdzieś się odbijało na cmentarz. Cmentarz dla zwierzaków. Cholera. Ja pierdzielę, mi słońce wali do okna.
Ale kurde, kilka dni w to nie grałem i teraz normalnie się tu pogubiłem. Fucking shit. Tu chyba nie bardzo. Dobra. Udało mi się przestawić jasność. To więc może teraz będzie łatwiej. Tu jest jeszcze w tą stronę coś. Aha, tu jest. Tu jest ta arena, czy pierdzico. Tu. Tu jest jeszcze. Tu jest do miasta? Tak, tu jest do miasta. A ta dróżka. Że to jest to? No cholera, tak. Świetnie. Zarąbiście. Jakieś 10 czy 12 minut szukałem przejścia na cmentarz. Tak więc, gdzie tą cholerę macie kopać? Weźmy sobie łopatę do rączki. Świetnie. Może tu coś trzeba wykopać? O! O Boże. Cholera, gdzie tu mam coś kopać? W grobie? Też nie. Tu? Nie bardzo. W swoim grobie też nie. Tu sobie leżałem. Tu Dobra. Musiałem wyjść przez chwilę. Kurier przyjechał. Chciałem paczuszkę odebrać. Co to miało być? Outside. Cholera, to kurde. Kurde, kurde. Gdzieś. Gdzieś w okolicach grobu. Czyli tu jest brama główna, tak? No to szukajmy tu gdzieś, może coś tu wykopiemy sobie. Coś w okolicach koło cmentarzyska. Tak więc kopmy dalej. Też nie. Szukajcie, a znajdziecie. Pięknie. O. Much better. Tak więc w poszukiwaniu czegoś, czego możemy wykopać. Czy jeszcze dalej? Ja pierdzielę. To też nie. Oho. Kurde. Co tu idzie wykopać? Dobrze, chociaż powiedzieli. Było napisane, że gdzieś w okolicach cmentarza. No chyba tu. Tak jest! Tak, o, udało się. Jest, jest! Dub. Yeah. Zaraz czymś dostaniemy. A nie tu.
Mój klucz, co to? Wilczek? To był mój kuzyn. Kuzyn Big Bad Wolfa. Kuzynie, chodź no pomóż mi. O, co jest? Dlaczego mój wilk mnie zabił, mój kuzyn? To był wróg rodziny. Zajebał mnie, skurwysyn. Może stąd mam spieprzać? Wilczku, wilczku. Ładuj się. I w pizda. Fuck, fuck, fuck. Jezus! Ale mi się jakoś lęk. Dlaczego nie zabija? Gdzie mam spieprzać? Cholera mać. Dobra. 3, 2, 1. Kontynuuj. I pitaka. Cholera, gdzie ja mam się? Ładuj się, ładuj się. I pizda. Fuck. Obejdziemy go z tej strony. Mam nadzieję, że mnie nie dopadnie. Glonojad. Jak może mnie własny kuzyn zabić? O, fuck. Może tu. Miejmy nadzieję, że to będzie tutaj. Kurde, z 1000 dróżek. Fuck, gdzie cholera jestem? Dobra, chyba nie w tę stronę. Chyba nie w... Mam nadzieję, że mnie nie goni. Gnój. To co tu? Zadróżka. Ja pierdzielę. A właśnie, mam jakiś klucz, nie? Nie to. Wow. Czyli gdzie? Gdzie mam iść? Tuśmy byli.
Hu, hu, hu. Ej, faktycznie, tam była jakaś posiadłość, nie? Co, że na początku szukał tego cmentarza zasranego. To się w tą stronę szło. Tu żebym gdzieś szedł. Tu. I tu. I tu. I tu. Cholera. Może to tu. Do tego domu. Hehehehe. Znowu ta piłka. Kurde, ta piłka mnie dzisiaj cały dzień śledzi. Mi się wydaje, że w ogóle ta piłka jest w to wszystko zamieszana, w te dziwne rytuały. Gol. Rowerek? Na rowerku będziemy spierdzielać. O coś. Może go sobie rozkręcimy. No. Nie to. Dobra. Wróciłem. Przeszukajmy sobie wszystko. Tu jakieś pomieszczenie jeszcze. Zerknijmy, co tu może być. O, kominiarki. Chyba nic. Tu coś znajdziemy. Chyba nie bardzo. Był ten rowerek. Śliczny rowerek, na którym uciekniemy w ogóle z tej gry. Ale coś tutaj można było zrobić. O, może te kominiarki sprawdzimy sobie. Może idzie coś wyrwać. Chwila. Coś pstrykło. Mamy... Jakby to powiedzieć. Szprychy. O, chyba. A na pierdol... Coś tu śmierdzi.
Coś żem zapieprzył? Mhm, nie te. Okej. No ale co teraz? Aha, jeszcze do domku próbuję wejść. I tu chodzę koło domu. Pewnie zamknięte. I klucz powiedz wycieraczką będzie. Ta? A, chyba nie. Może przez okno się da. Spróbujemy jakoś przez okno któreś, ale idzie się potem spinać? Nie bardzo. Tu nie ma. A co to tak? Jak z tego filmu, jak to się nazywa? Nie krzyk, Boże. Klątwa, nie? Jak to wychodziło i tak. Słyszycie? <laughs> No i co mam teraz robić, kuriaczek? Poczytajmy może. Lockpick. Cholera. Co tu leży? A nie. Ty, można tu wejść? Hop, hop. No nie. No weszłem, no i co? No i na co mi ten kij? Okej. Okej. <laughs> Hehehe. Ała. Chwila. Jesteśmy w domu, w którym nic chyba nie działa. Ciekawe, czy ktoś jest w domu. Halo? Nightmare. Jakby ten koszmar.
Tu nic, tu. Znowu nic. No coś mi się przycięło nawet, delikatnie teraz. Dobra. Dobra, to chyba nic nie będzie. A tu? Nic. O! Otworzyliśmy sobie balkon, ale nie wiem po jakiego grzyba. Halo? Jest ktoś w domu? Okej, no zamykaj to, chłopie, nie ma czasu. Zakryt. Dobra. Się namęczyłem, żeby to otworzyć. Okej. A po co mi te szprychy? Mam jakąś butelkę pustą, tak? Mhm. Gdzie pewnie wywar robić z mięty. O, miotła. Będę latał jak wiedźma. Psiu. I pozamiatam mu tu, żeby nie było, że nabrudziłem. O. Oho. O. Co? No na co? Dobra. Jep. To tu jest. To ten wilk. To był ten wilk. It's locked in the fire. Pick the lock. No przecież... I need to bend them first. O. A jakby to zagiąć jakoś... Też się nie da. Cholera. A, tu nie. Dobra. Dokończymy w następnym odcinku.